Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie meczu z Tyraspolem. Zachęcam Was oczywiście serdecznie do pozostawienia łapki w górę, komentarza, jak Wam się podobał ten mecz, co powinniśmy zmienić, czy wynik był ok. Mi się udało zgadnąć, było trzy zero. Zostawcie proszę subskrypcję, no i zapraszam oczywiście do lajkowania, udostępniania kanału. Dziękuję, że jesteście. Mecz przeciwko Tyraspolowi zaczął się troszeczkę niemrawo. Miałem wrażenie, że po prostu temperatura wpłynęła na ten mecz. Było bardzo zimno i Real się troszeczkę rozkręcał trochę dłużej. Mecz był przewidywalny. Było trzy zero, tak jak się spodziewałem. Spokojnie, gładko, było parę plusów. No i zauważyłem jedną ważną rzecz, jeśli chodzi o rotację w składzie, ale to już dalej w filmiku. Bardzo solidny mecz zespołu. Bardzo mnie cieszy wykonanie zadania, mamy trzy punkty zdobyte na wyjeździe. To tylko pokazuje, że to był wypadek przy pracy, jeśli chodzi o mecz na Bernabeu i Real się naprawdę rozwija. Z tego co czytam, nie jesteśmy wśród faworytów do wygrania Ligi Mistrzów, mało kibiców nas się obawia i drużyn, no ale poczekajmy, my rośniemy w ciągu tego sezonu i naprawdę to widać. Widać to po kontuzjach, których nie ma praktycznie w zespole. Real gra bardzo dobrze i bardzo mnie cieszył atak pozycyjny. Wreszcie mieliśmy dwie flanki. Kapitalnie grał Rodrygo na prawej stronie. Wreszcie widziałem, że są te ataki. Bardzo mu się chciało przede wszystkim. Prawa strona funkcjonowała cudownie. Vinicius dzisiaj był troszeczkę mm, pod grom, chociaż on atakował, robił swoje, bardzo, bardzo cisnął na tą lewą stronę, ale mi się wydawało, że dzisiaj było trochę za zimno dla niego, nie wiem, miałem takie odczucie, że nie był do końca taki rozgrzany, próbował za wszelką cenę zdobyć jakąś bramkę, zaasystować cokolwiek, ale mu dzisiaj po prostu nie wychodziło. No to nie był najlepszy mecz Viniciusa, ale nie był najgorszy. Był to dobre, solidne spotkanie, bez fajerwerków. Ale w Rodrygo mi naprawdę zaimponował. Widzi, że Asensio dostaje coraz więcej szansy. Rodrygo wrócił po kontuzji, więc wziął się po prostu w garść chłopak i zaczął cisnąć na, tą prawej, na tej prawej stronie. Widać były dośrodkowania, ta piękna asysta do Toniego Kroosa. Wow, co to było, ludzie, ludzie kochani, jedna z najładniejszych bramek. Ja w ogóle uwielbiam Toniego Kroosa, bo byłem zawsze fanem defensywnych pomocników. Na przykład byłem zakochany w Xabi Alonso i tej manierze, jaką świetnie piłeczką rozgrywał zawsze te długie piły, strzały i bramki, które zdobywał, nie były może, nie było ich może dużo, ale były naprawdę cudowne. I Toni Kroos jest też jednym z takich moich zawodników w mojej pozycji na boisku, czyli e, dużo biega, ale porusza się w takich strefach, które nie wymagają jakiegoś ciśnięcia i sprintów. E, Dobrze rozgrywa piłeczkę, bardzo dobrze chodzi ta piłka, jest jakby mózgiem zespołu, wie, na jakie sektory rozgrywać w danym meczu piłki, aby po prostu skutecznie atakować w ataku pozycyjnym. I to mnie bardzo cieszyło, że to był wreszcie atak pozycyjny, który mi się podobał. Mamy teraz bardzo trudny kalendarz, mamy e, trzy bardzo ciężkie mecze z Sociedad, Sevillą i Atletico Madryt. No i jeszcze tam Inter się wplątał, ale Inter to już tak z przymrużeniem oka e, mamy zapewniony awans. Tutaj będzie walka tylko o pierwsze miejsce, nic się nie stanie tak naprawdę, jeśli nie będziemy mieli tego pierwszego miejsca e, w grupie. Ale Sociedad i Sevillę musimy koniecznie pokonać, żeby zapieczętować po prostu to pierwsze miejsce w tabeli. No Atletico to po prostu musi być win. No. Może nie jest tak, że ja kogoś nie cierpię jako drużynę, no bo tak, Barcelonę szanuję, bo to jest bardzo dobry zespół z historią, mimo tego, że po prostu wpakowali się w jakichś idiotów w zarządzie, no nie jest wina zawodników, tak? Eee, jeśli chodzi o Atletico, to jest po prostu dramat, dramat, dramat z Simeone, czasami z jego wypowiedziami. E, oni zawsze grają agresywnie, ta piłka jest brudna, brzydka, mi się nie podoba. Ja jestem kibicem Realu Madryt, ja jestem przyzwyczajony do tego, że gra się pięknie, że strzela się dużo bramek, że się ciśnie na bramkę, że musi być efekt wzrokowy przede wszystkim na boisku, nie tylko wynik. I dlatego dużo było takich sytuacji, w których po prostu zawodnicy byli wygwizdywani na boisku, bo nie robili show, mimo dobrego wyniku. No. To się troszeczkę też już skończyło, to już nie jest aż tak jak kiedyś za Galacticos, ale te, teraz gra się bardzo na wynik, nie tylko na efektywność. No ale wracając do, do meczu i rotacji. Jeśli chodzi o rotację w dzisiejszym meczu, bardzo, bardzo mi się podobał Antonio Blanco. Pasował całkiem nieźle, mimo dziewięciu minut i są to rodzaje spotkań, w których Carlo może realnie rotować bez zbytniego ryzyka. Casemiro jest po prostu zbyt ważny w obronie i nie można liczyć na to, że Blanco będzie miał dużo minut. W miarę spotkania, kiedy mecz układa się po naszej myśli, uważam, że Antonio Blanco powinien dostawać coraz więcej minut i coraz więcej powinien grać, ponieważ bardzo dobrze pasuje do zespołu. Blanco to zdecydowanie bardziej Xabi Alonso niż Casemiro, jeśli chodzi o profil gry. Carlo wydaje się tym razem nie lubić taktyki podwójnego pivota. Uważam, że nie ma wystarczająco, wystarczająco skutecznego ofensywnego pomocnika z przodu, aby grać trójką. W jego poprzednich meczach w Madrycie w sezonie dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym miało miejsce pseudo podwójny pivot z Xabi Alonso. Z tyłu i z Di Mario Modricem jako motor kreatywności przed nimi. W sezonie dwa tysiące czternastym piętnastym był to prawdziwy podwójny pivot z Modricem i Kroosem na środku, ale do tego był jeszcze James i Isco. Oni wchodzili dopiero do zespołu, więc kapitalnie kreowali grę. Dlatego w tym sezonie Carlo Ancelotti nie stawia tak często na takiego ofensywnego pomocnika z przodu za, przed Kroosem, przed Kroosem i Modricem.
Nie robi tego trójkąta takiego. Po prostu nie ufa w rozegraniu ofensywnej piłki przez Asensio, bo moim zdaniem jest dwóch zawodników w zespole, którzy mogą grać na tej pozycji i to jest tylko Asensio i Isco. No właśnie, Asensio i Isco. Więc moim zdaniem Ancelotti ma prawa, ma jak najbardziej prawo do tego, żeby nie korzystać z tego typowego A M. Dobra, ale koniec o Blanco. Porozmawiajmy sobie o rotacjach, które są bardzo ważne przed tym, przed tym spotkaniami z Sociedad, Sevillą i Atletico. Rotacje i zmęczenie przed trudnym kalendarzem Sociedad, Sevillą i Atleti. Spójrzmy trochę na skład. Kroos nie jeździ już na reprezentację, więc miał dwa tygodnie treningów e, tylko w zespole i jest czysty. Modric wcześniej, Modric wcześniej wrócił z międzynarodowej e, służby. Casemiro nie zagrał drugiego meczu w przerwie na reprezentację. Benzema w przerwie na reprezentację e, ostatni mecz wszedł tylko na pół godziny, no i jeszcze strzelił bramkę, kek. Benzema, Kroos i Modric również zostali ściągnięci w meczu z Granadą, co jest bardzo ważne, bo Carlo Ancelotti ściągnął ich, wiedząc, że co się, co się dzieje wokół, czyli jakby wiedział, że są następne mecze bardzo ważne i chociaż trochę trzeba gdzieś oddawać im minuty, brać ich trochę na wypoczynek, wrzucać re- rezerwowych. Rotowanie zawodnikami to dla mnie już nieuzasadniona sprawa Ancelottiego. Widzi, co się dzieje, kto ile trenował, ile ma siły. Jedyne, co może zmienić, to zmienianie zawodników troszeczkę wcześniej, nie dziesięć minut przed zakończeniem spotkania, ale piętnaście dwadzieścia. Poza tym całkiem dobrze radzi sobie z rotacją zawodników. Nie jest to oczywiście Zidane z tych jego pierwszych sezonów, ale i tak mam wrażenie, że po prostu Carlo wie, co robi. Zobaczymy, jak to będzie oczywiście na koniec sezonu, bo wtedy będziemy oczywiście oceniać cały sezon i taktykę i podejście Carlo Ancelottiego do, do zespołu, ale moim zdaniem jest naprawdę ok. I na tym etapie sezonu robimy wszystko, żeby te mecze wygrać. Jak Wam się podobało? Mam nadzieję, że filmik wczorajszy nie zrobił jakiejś klapy. No to szybko robiłem, po prostu wszedłem do domu, włączyłem kamerę i jazda, robiłem taki filmik. Zostawcie proszę subskrypcję, zostawcie proszę łapkę w górę i jakiś komentarz, po, powiedzcie, jak Wam się podobał ten mecz przede wszystkim. Czy, czy kolejne trzy spotkania jesteśmy w stanie wygrać, czy, czy jednak gdzieś tam myślicie, że stracimy punkty? E, oczywiście konkursu nikt nie wygrał, ale byliście blisko, bo tam były wyniki cztery zero, trzy zero. E, także no, zaskoczenie, bramka Alaby z rzutu wolnego. Następnym razem, co? Trzymajcie się, hej.